Witam serdecznie, szanowni widzowie. To ja, Intercom 8, ze mną jest tradycyjnie.
Werka.
Tworzymy oczywiście ekipę związanych. Jesteśmy na kanale Geek PS3, o, przytulnie tu w ogóle. Chcieliśmy wam zapowiedzieć naszą najnowszą serię, którą będziemy prowadzić ze Stanisławem, mianowicie jest to kampania w grze Little Big Planet 2. Będziemy ją prowadzić w włączonym systemie, co znaczy, że pierwszy odcinek pojawi się na naszym kanale Związani, drugi odcinek pojawi się na kanale Geek PS3 i tak będziemy przeplatać, tak żebyście mogli obejrzeć całą serię z różnych perspektyw. Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł. Co o tym sądzisz, Werka?
Tak, mi też się bardzo podoba, więc mam nadzieję, że wam też się będzie podobać i tak dalej.
Nie musisz tak czytać, powiedz coś od serca.
No ale przecież napisałeś mi tekst, no to myślałam, że mam go czytać.
Dobra, cicho bądź, już, już, już.
A wygadałam się teraz.
Cicho bądź, cicho bądź, dobra. Także myślę, że już niedługo się zobaczymy na kanale Związanych, jak i swoich widzów, którzy się tu znaleźli. Witam serdecznie na kanale Geek PS3. Czujcie się na tych obu kanałach jak na swoich domach i tam... Czekaj, czekaj, bo mi się tekst rozmazał. A, dobra, trzymajcie się. I jogurt.
Jogurt!